Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Będzie to przedostatni film z bieżącego numeru. Zajmiemy się dzisiaj dwoma ostatnimi pozycjami z bieżącej płyty. Jest to edukacja oraz bonus. Zaczniemy sobie od edukacji, gdzie mamy tylko jedną pozycję. Jest to Literat 2. Ciekawa propozycja dla maturzystów. Tutaj mamy oczywiście tekst w piśmie, który sobie poczytamy. Więc mamy programy użytkowe Literat 2.0, Mistrz Pióra. Na każdego przychodzi kiedyś czas i musi zmierzyć się z pierwszym poważnym sprawdzianem swojego życia. Matura to słowo wywołujące lodowaty dreszcz i ciarki na plecach u osób, dla których nie jest to jedyny suchy fakt z przeszłości lub odległa przyszłość. Zanim poczłapiemy na zwatowanych nogach, uduszeni zapiętą na ostatni guzik, wykrochmaloną koszulą, musimy jeszcze przyswoić sobie jakieś 10 kilo książek. No, znaczy wtedy wydaje mi się w 97 roku matura nie była aż tak istotna jak jest teraz, ponieważ teraz, o ile to się nie zmieniło oczywiście, <laughs> bo już nie mieszkam w Polsce no już chwilę, już ponad 10 lat. No, ale w każdym razie, kiedy ja pisałem maturę, no to ona pozwalała mi się zdobyć na uczelnię, kiedy w 97 roku, z tego co kojarzę, uczelnie miały swoje egzaminy wstępne. Tak mi się wydaje, że nie wystarczyło napisać maturę, trzeba było też zdać egzaminy wstępne na uczelnię. No, ale wracając do tekstu, czyli mamy tak, okazuje się, że można dopomóc przeciążonej głowie i znaleźć w trakcie przygotowania się do egzaminu z polskiego prawdziwe wsparcie. Prawdziwe dużymi literami. Potężne kompendium wiedzy z zakresu obowiązującego na maturze zawiera bardzo interesujący produkt Literat 2.0. W zasadzie jest on dedykowany dla wszystkich zainteresowanych problemami literatury. Zarówno uczniowie szkół ponadpodstawowych, jak i nauczyciele języka polskiego mogliby korzystać z programu dzięki jego jasnej i przejrzystej budowie, pełnej, kompleksowej zawartości. Jednak podstawowym odbiorcą jest w moim mniemaniu maturzysta, który poszukuje doskonałego źródła niezbędnych wiadomości. Żal ścisnął mi serce i łzy napłynęły do oczu, gdy przypomniałem sobie, ile litrów piwa musiało ominąć moją złaknioną trunku gardziel z powodu koniecznych zakupów, różniastych opracowań i streszczeń, z których czerpałem później w ekspresowym tempie wiedzę. No tak, wtedy nie było internetu, także trzeba było <laughs> się opierać na opracowaniach, które były dostępne w księgarniach. Nie namawiam nikogo do pijaństwa, jednak warto zwrócić uwagę, że koszty, jakie ponosimy przygotowując się do matury, to nie tylko roczny abonament w bibliotece. Zamiast wydawać dziesiątki tysięcy na opracowania, można mieć wszystko w jednym. Po gruntownym zapoznaniu się z programem kategorycznie stwierdzam, że w swoim czasie oddałbym wszystkie zdobyte materiały za jednego zdrowego literata. Program zawiera 250 opracowanych tematów, które pojawiają się na egzaminach maturalnych. Podzielono go na epoki literackie, życiorysy twórców, opisy utworów, hasła encyklopedyczne, przykładowe wypracowania. Określone dane odnajdziemy bardzo szybko dzięki logicznie usystematyzowanej strukturze programu. W epokach literackich, od antyku do współczesności, każda zawiera szereg podgrup tematycznych, takich jak ogólna charakterystyka epoki, twórcy i czołowe utwory danej epoki, hasła, prądy i ugrupowania polityczne, jak również opracowane pytania problemowe z wypracowaniami i odbicie nurtów epoki w sztuce danego okresu. Dobra wasza.
Jeśli jesteś osobą, która z obrzydzeniem myśli o odrabianiu domowych prac, możesz skorzystać z takiego gotowca. Dla ambitnych przewidziano zresztą specjalne udogodnienia. Każdy może skopiować tekst do systemowego schowka, jak i do podręcznego notatnika związanego na stałe z każdym z tematów. Po odpowiednim retuszu lub bez możesz sobie wydrukować takie dzieło i opatrzyć odpowiednim podpisem, względnie zrobić malutkie kopie z całości oferowanych jakby właśnie w tym celu bibliotek i zabrać je ze sobą na maturę. Aha, czyli <laughs> tutaj mówimy o ściągach, tak mi się wydaje, tak? To oczywiście tylko żart. Prezentowany materiał uatrakcyjniono bogatym zbiorem zdjęć i rysunków. W trakcie prezentacji czytania noty biograficznej w większości przypadków możemy zobaczyć zminiaturyzowany portret autora. W galerii utworów odszukamy wśród znanych literatowi dzieł konkretny tytuł. Każdemu utworowi poświęcono osobny tekst opisujący treść i budowę dzieła. Po wyborze pojedynczej pozycji znajdziemy notkę o jej autorze. Dzięki następnej opcji, spis haseł, znajdziemy definicję interesującego nas problemu. Również można w tekstach kliknąć na przykłady. Po wybraniu hasła akcja odczytamy sobie tekst, konstrukcję akcji, zemsta Aleksandra Fredry. Muszę przyznać, że moduł wyszukiwania jest bardzo pomysłowy. Wprowadzone hasła mogą zawierać symbole zastępcze. Jeżeli na przykład nie wiemy, jak napisać Reymont, możemy wpisać RR znak zapytania Mont, a i tak odnajdziemy notkę o autorze Chłopów, mimo że nie znamy pisowni. No tutaj macie screeny jeszcze, czyli to wygląda tak jak taki program dla Windowsa 3.11 z tego co widzę. Dobra, kontynuując tekst, czyli no to już się zgubiłem, bo już zacząłem gadać. Mimo że nie znamy pisowni jego nazwiska, ten przykład jest nieco przejaskrawiony. No tutaj chodziło o tego Reymonta właśnie przed chwilą. Może się zdarzyć, że pojęcie użyte w tekście jest dla nas obce. Jeżeli więc nie za bardzo wiadomo, co to jest afereza lub konsonans, wystarczy wybrać z menu leksykon. O, ja na przykład nie wiem, albo zapomniałem, także fajnie by było to sprawdzić. Zobaczymy, czy w tej wersji demo będzie taka możliwość. W alfabetycznym porządku przedstawiono wszystkie terminy, które mogą nastręczyć kłopoty w zrozumieniu. Istotna jest także możliwość tworzenia zestawień globalnych, a więc nie dotyczących żadnej konkretnej epoki. W taki sposób możemy przeglądać dane dotyczące twórców, utworów itd. Znacznie ułatwia to dotarcie do informacji, których użytkownik nie potrafi umiejscowić w czasie. Bardzo wartościową funkcją, którą również oferuje nam Literat, jest możliwość obejrzenia ciekawych filmów o wielkich postaciach polskiej literatury i sztuki. Filmy zostały nakręcone w muzeach poświęconych danemu twórcy. Możemy podziwiać m.in. niedostępny normalnie dla zwiedzających grobowiec Zygmunta Krasińskiego, odwiedzić dom Władysława Reymonta, czy posłuchać opowieści o życiu Bolesława Prusa. Treść wykładów opracowano we współpracy z muzeami literatury, a łączny czas trwania sekcji filmowych wynosi ponad 70 minut. Ono to, jeśli to było rozprowadzane na jednym kompakcie, no to aż się boję pomyśleć, w jakiej jakości to <laughs> 70 minut było nagrane. Nie dopracowano jednak fonii, praktycznie nie słychać niskich tonów, dźwięk jest suchy i bezbarwny. Nawet na SoundBlaster AWE64 i Pentium 66 16 MB RAM sytuacja nie uległa poprawie. Znaczy, to już nie chodzi o to, że jaki komputer był dobry, tylko chodzi o to, jak to było zakodowane.
A że w tamtych czasach to większość pewnie w AVI było i bez jakiejś tam kompresji szczególnej, no to mogło być różnie, że tak powiem. No, ale wracając do tekstu. Mimo wszystko filmy są zrealizowane dość dobrze, a jeżeli chodzi o ich wartość merytoryczną, nie można im nic zarzucić. Jeszcze jedną ciekawą opcją Literata jest test. Jeżeli będziemy chcieli, możemy sprawdzić swoją wiedzę o literaturze, odpowiadając na generowane losowo przez komputer pytania. Testy będą zawierały zadania z dziedziny przez nas wybranej. Musimy wybrać jedną z trzech odpowiedzi podsuniętą przez komputer. Po zakończeniu testu 10 pytań zobaczymy graficznie przedstawiony procentowy wynik naszych starań. O, jakby w tej wersji demo to by było, to byłoby fajnie. Aż bym sobie sam coś takiego chciał zrobić. Praca z programem daje sporo przyjemności. Dzięki rozbudowanym połączeniom hipertekstowym bardzo prosto można przejść do interesującego nas tematu. Zakres materiału obejmuje większość omawianych podczas kilkuletniej nauki w szkole średniej zagadnień. Bardzo dobrze zrealizowany graficznie i bogaty w multimedialne prezentacje Literat został zaoferowany za niedużą w zasadzie kwotę. Aha, to już tą kwotę widać 100 zł. No jak na tamte czasy, no to sporo. Sporo. Jeżeli miałbym policzyć cenę opracowań z porównywalną do programu zawartością, nie zastanawiałbym się ani chwili nad decyzją kupna produktu, a jest to tylko jedna z wielu jego zalet. Warto podkreślić również, że jest to nowy program zawierający większość zagadnień, które obowiązują obecnie na maturze. W bibliotekach Literata znalazłem nawet informację o Wisławie Szymborskiej. No ona była jakoś tak, no w sensie, że w komunizmie chyba nie dawali jej na maturę, tak mi się wydaje, dopiero pod koniec lat 90., tak jak tutaj właśnie pisze autor. Bez wątpienia dzieło Lynx Softu zasługuje na uwagę. I autorem tekstu jest Andrzej Czarny Iwan Sitek. Dobra. Producentem jest Rangelsoft, Lynx SFT, dobra. Dystrybutorem właśnie Lynx SFT. Minimalna konfiguracja to 386, 4 MB RAM, Windows 3.1, SVGA, CD-ROM, mysz, no i karta muzyczna, żeby można było usłyszeć te filmy. No, także to praktycznie działało na wszystkim z tego, co widzę. No, ale aż dwie strony dali. Także widać, że to było coś, co mogłoby być wtedy użyteczne, tak mi się wydaje. Dobra, to przejdziemy sobie do instalacji, zobaczymy, co się stanie. Widzę, że pierwsze, co się stanie, to będzie wypakowanie. Dobra. Oho, już widzę, że większość tego zajmuje filmy, czyli no nie wiem, zobaczymy, może będzie coś interaktywnego, a może będzie tylko takie samo demo właśnie. Tutaj widzę drugi film też się rozpakowuje. Jakieś bitmapy, jakiś plik dźwiękowy, WAV i tyle. Aha, i jest exe. Dobra, to sprawdźmy, że jakieś readme też się trafi. Dobra, czyli tu mamy tutaj CCDA, Edukacja Literat. Nie ma żadnego readme. No to nic, odpalamy w takim razie.
Aha, i jak coś nacisnę, to wtedy znika, tak? A, bo to z tego co widzę. Aha, dobra, czyli już chyba rozumiem. Czyli to jest tylko taki odtwarzacz. <laughs> Dobra, no to tutaj jeszcze jedna taka rzecz. Widzę, że to jest w małym okienku, także to sobie zmienimy rozdzielczość oczywiście, żeby to było widać jako tako. Dobra, najmniejsza, tylko może damy trochę mniej kolorów. Jak to jest dla Windows 3.1, no to trzeba dostosować, że tak powiem. Dobra. No to jedźmy. Aha, tylko tutaj kurczę, ten pasek Office mi teraz przeszkadza. I co mi jeszcze przeszkadzało? Aha, dół tutaj też mi przeszkadzał, tak?
Wydawnictwo Lynx SFT i firma Wrangelsoft przedstawiają Państwu program multimedialny o nazwie Literat. Przeznaczony jest dla maturzystów, a także osób zainteresowanych problemami literatury. Polecamy go również nauczycielom języka polskiego. Program ten zawiera 250 opracowanych tematów, które pojawiają się na egzaminach maturalnych. Jego rozbudowana struktura podzielona jest na epoki literackie, życiorysy twórców, opisy utworów, hasła encyklopedyczne oraz przykładowe wypracowania. Aby ułatwić użytkownikowi programu szybkie odnajdywanie interesujących go informacji, usystematyzowano logicznie poszczególne dane. Tak więc znajdziecie tu Państwo podział na epoki literackie, z których każda zawiera szereg podgrup tematycznych, takich jak ogólna charakterystyka epoki, twórcy i jego charakterystyczne utwory, hasła encyklopedyczne, prądy i ugrupowania literackie, opracowane pytania problemowe i przykładowe wypracowania, a także odbicie nurtów epoki w sztuce danego okresu. Niewątpliwą zaletą naszego programu multimedialnego jest duża szybkość wyszukiwania niezbędnych informacji i jego elastyczność, rozbudowany hipertekst, a także możliwość swobodnego korzystania z zamieszczonych danych dla potrzeb własnych czy test wiadomości.
Postaraliśmy się uatrakcyjnić prezentowany Państwu program o takie elementy multimedialne jak fotografie, efekty dźwiękowe i filmy. Program multimedialny Literat umożliwia tworzenie zestawień globalnych, a więc nie dotyczących żadnej konkretnej epoki. W taki sposób użytkownik może przeglądać dane dotyczące twórców literackich, utworów, haseł i prądów artystycznych. Ułatwia to dotarcie do danych, których użytkownik nie potrafi umiejscowić w czasie. Mamy nadzieję, że zainteresuje Państwa nasz projekt.
Noce i dnie to było wielkie wydarzenie. Pisane 8 lat, zmieniane wielokrotnie, zmieniana cała koncepcja utworu, stała się wydarzeniem pierwszym tak wielkim po trylogii Sienkiewicza. To było wydarzenie, które wszystkie warstwy polskiego społeczeństwa zrównało w wielkim zachwycie. Dąbrowska była bardzo zmęczona, zmęczona odpowiedzialnością, ponieważ pierwsze tomy były przyjęte z tak ogromnym aplauzem, że odpowiedzialność za następne, jaka nad nią wisiała, ją nieprawdopodobnie męczyła. Dlatego po napisaniu Nocy i Dni, za które dostała jeszcze przed zakończeniem, przed wyjściem ostatniego tomu, dostała nagrodę literacką, właściwie już była zmęczona. Wiedziała, że teraz już szybko drugiej takiej książki nie zacznie.
Dobrze, tutaj mieliśmy do czynienia tylko z takim rolling demo, że tak powiem. Głos pani lektor od razu przeniósł mnie wspomnieniami do technikum. Przypomniał głos mojej polonistki, <laughs> że tak powiem. Nie wiem, czy to był taki sposób mówienia, czy to jeszcze od czegoś innego zależało, ale no, w każdym razie to pierwsze wspomnienie, jakie miałem, jak usłyszałem ten głos, no to przypomniałem sobie o technikum. <laughs> Dobra, czyli tak, tutaj to mamy zrobione. To tak jak widzieliście, pozwoliłem sobie podmienić tylko ten fragment filmu, ponieważ odtwarzacz w programie go trochę zepsuł, a jednak fajnie oglądać takie rzeczy, które nie są zepsute. I teraz tak, co nam jeszcze zostało? Została nam ostatnia pozycja, czyli jest to bonus. Tutaj już wiem, że no jak zwykle będzie się to C Windows wypakowywał, nie wiem dlaczego. My sobie go oczywiście wypakujemy do CCDA bonus. I tutaj pod kątem bonusu, no to co mamy tym razem? To nawet właśnie było opisane, czyli mamy tematy dla Twojego Windows 95. I dla mnie to był właśnie taki trochę szok, ponieważ to jest tutaj.
Taki trochę szok, ponieważ nie sądziłem, że Windows 95 obsługiwał tematy. Nawet jak sobie wejdziemy tutaj gdzieś w ustawienia, no to tych tematów tutaj nie ma, czy nawet tutaj we właściwościach wyświetlania. Dopiero się ogarnąłem, że kiedyś dawno temu był taki dodatek do Windows 95, który wyszedł praktycznie chyba równocześnie z jego premierą, który nazywał się Windows 95 Plus. I żeby móc odpalić te tematy, no to właśnie ten dodatek sobie teraz zainstalujemy. Czyli tutaj oczywiście przejdę sobie do tego folderu, gdzie to mam. Odpalimy sobie autoruna. I tak właśnie się zastanawiam, czy redakcja właśnie wtedy miała w tamtym czasie dostęp do tego plusa, ponieważ jak za chwilę zobaczycie, nie będzie to działać dokładnie tak jak trzeba, te tematy, które były dostarczone na płycie. No tutaj trzeba albo być cierpliwym, albo po prostu to nie działa tak jak trzeba. Także chyba odpalę tutaj po prostu w tym miejscu setup. OK, OK, CDK bez tajemnic 1.1.1. Dobra. Dobrze, niech się zainstaluje tutaj. I teraz tak, ja wybiorę sobie właśnie instalację custom, ponieważ tutaj większość tych rzeczy już jest zainstalowana, ponieważ jest to Windows 95 OSR 2.1 i to może tak, to nie, to nie i te rzeczy też nie. Zainstalujemy sobie tylko te tematy. No i oczywiście gierkę 3D Pinball, czemu nie? Dobra. Dobrze, instalacja zakończona. Tutaj trzeba będzie chyba komputer zestartować, albo nawet nie. Ale ja sobie go oczywiście zestartuję, czemu nie? To jest taki zwyczaj właśnie, żeby po każdej instalacji restartować komputer. W razie gdyby się coś zepsuło i nie chciał się ponownie uruchomić. No, tutaj jak możecie zauważyć, Plus właśnie zainstalował nowy, jakby to powiedzieć, nowy splash screen, tak to się chyba nazywało kiedyś. Więc teraz już nie ma Microsoft Internet Explorer, ale mamy Microsoft Plus. Dobrze, jesteśmy z powrotem i teraz, żeby odpalić sobie te tematy, to musimy wejść tutaj. Tylko jest taki jeden problem, ponieważ zanim jeszcze właśnie je odpalimy, to musimy je skopiować w odpowiednie miejsce. I tutaj właśnie w tym momencie się ogarnąłem, że są po prostu problemy z tym. No ale tak po kolei. Generalnie tak, to co widzimy, jak się wypakuje z bonusu, no to mamy trzy te różne tematy. Mamy jeden Animania, mamy Duke'a i horror jakiś. I teraz nawet jakbyśmy chcieli od tego zacząć, no to tu jest, to co jest fajne, to jest to, że oczywiście jest jakiś readme, który nam tłumaczy, jak to zrobić. Czyli wystarczy skopiować zawartość katalogu do plus Themes.
Czy Themes chyba. Teams to jest coś innego. No. Jak sobie właśnie wejdziemy do tego katalogu z plusem i mamy tutaj właśnie te themes, no to problem jest taki, że normalnie te themes to mają takie rozszerzenie tem, które możemy użyć, żeby odpalić tą nakładkę. I tutaj tak, czy ten temat właśnie. No i tutaj pierwsze, co widzimy, to tego nie ma. A dlaczego tego nie ma? Ponieważ jak sobie zobaczymy w innych katalogach, to okazuje się, że no to wygląda jakby to było jakieś takie obcięte, nie? Z jakiegoś powodu. No tutaj podobnie. I tym powodem jest to, że jak sobie zobaczymy na płycie, w jaki sposób to było zrobione, czy to będzie w Windows, tak mi się wydaje, bonus. I tutaj mamy archiwum RAR. Tutaj nie wiem, czy mogę sprawdzić coś więcej na ten temat. W każdym razie to archiwum RAR zostało stworzone pod DOSem. Dlaczego pod DOSem? Ponieważ pod DOSem wszystkie nazwy plików muszą mieć 8 znaków i rozszerzenia mogą mieć tylko 3 znaki. To było takie ograniczenie właśnie z tamtego czasu. I tutaj w jakiś sposób ten packer właśnie obciął wszystkie znaki do 8, a tam gdzie się na przykład powtarzały, jak to dobrze widać właśnie w tym tutaj horror, no to dodawał po prostu kolejne litery. Jeśli rozszerzenie było takie same, to dodawał kolejne litery i wyszedł nam taki potworek, czy tutaj na przykład mamy coś w tym stylu. I nie za bardzo możemy cokolwiek z tym zrobić, ponieważ tak, nawet ja bym chciał to jakoś naprawić, czyli powiedzmy, że skopiuję sobie te wszystkie tematy z poprawionym tym nagłówkiem, czyli tym plikiem, który ten temat wywołuje, czyli tutaj sobie dam team, skopiuję to. A to już nie będę przeglądał readme tych innych, w każdym razie instalacja jest za każdym razem taka sama. Trzeba po prostu to wszystko skopiować. No tutaj podobnie, brakuje właśnie tego ME. Kopiujemy. Aha, tylko trzeba wszystko skopiować. Nawet jeśli wiem, że to nie zadziała, no ale dobra. I teraz tak, tutaj ich teoretycznie jeszcze nie ma, ponieważ muszę zrestartować ten applet i w momencie, kiedy sobie go odpalę jeszcze raz, no to już wtedy widzimy te 4 czy 3 właśnie tematy, które były dodane przez CD-ACTION. Jak sobie wybiorę jakikolwiek, no to właśnie brakuje tych wszystkich ikonek, będzie brakować dźwięków później. Nie, możemy sobie jakiś jeden odpalić, na przykład tego Duke Nuka. Damy sobie apply. Wygląd nam się zmienia, <laughs> jak za dotknięciem magicznej różdżki. Ale to, co nam się nie zmienia, to to, że będzie brakować różnych rzeczy, bo na przykład widzimy, że komputer nie ma tej ikonki, taka jaka była przewidziana. Tutaj jedyne, co się udało autorowi zrobić, to słyszę, że dźwięki są. Wy chyba też to słyszycie, tak mi się wydaje.
No i teoretycznie, bo każdy tak jakby dźwięk, no to można nadpisać i w momencie, kiedy mamy znak zapytania, no to znaczy, że on szukał właśnie, tutaj to jest dobrze pokazane, on szukał tego pliku o jakiejś tam nazwie. Szkoda, że nie mogę tego przewinąć. A jak dam kontrola, to nie mogę też tego wszystkiego zaznaczyć. No i w związku z tym, że on nie znajduje tego pliku, no to nie może go odegrać. I tutaj tak samo, no tutaj coś tam znalazł, ale też nie znalazł wszystkiego, także no, też na przykład nie znalazł tej tapety, widzę, czy innych rzeczy. No. Także problem jest taki. I mogę sobie wybrać też jakiś inny, na przykład ten horror, no to tak samo. Zmienia się tylko część tych rzeczy, która była tak jakby zapisana w tym pliku tematu, no a wszystko reszta, czyli te ikonki i tak dalej, no to zostają tak jak były, ponieważ on nie może go załadować do końca. Jak chcecie taką podróż właśnie w nostalgię, to ja kojarzę, że chyba miałem ten temat zainstalowany, jak miałem Windowsa 95. U kogoś też właśnie widziałem ten taki z planetą, tylko nie wiem, czy to znajdę. No tutaj był ten dzikie zwierzęta, czy niebezpieczne zwierzęta. Może ten Nature? Nie. Był właśnie taki jeden, który był z taką planetą właśnie w tle, czy nie, nawet nie wiem, czy to była chemia, nie, to może było to, może to było to science. No, to było to. To pamiętam, że jak byłem u kogoś i ktoś miał na komputerze i wtedy to było takie wow, że można takie rzeczy robić z komputerem, <laughs> żeby to w taki sposób właśnie wyglądało. Z wszystkimi tymi dziwnymi dźwiękami, że tak powiem. No. Dobra, to tak, co wam proponuję, bo to już się zbliżamy do końca tego filmiku. Ewentualnie co możemy zrobić, to przejrzeć sobie po prostu zawartość tych tematów, co tam było, te ikonki i tak dalej. W taki właśnie sposób. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. No to już mam duże ikony, to już większego nie mogę dać. Nie mogę tego zrobić większego. O, tapeta była taka. Z tego co kojarzę, ta bajka leciała właśnie w Polsce, ale kurczę, już nie pamiętam. On nie była jakoś chyba taka zbytnio popularna, tak mi się wydaje. No. No, czy tutaj mieliśmy trochę tych, to jeszcze jakiś dźwięk.
Now that's comedy.
Okej. Dobra. Chore, mamy troszeczkę więcej tych rzeczy z tego co widzę. No to mamy jeszcze jakiś screensaver. Możemy go odpalić. A, to jest Dooma. To on chyba już był w CD-ACTION, tak mi się wydaje. No niech to sobie chwilkę poleci, ja to potem puszczę po prostu szybciej.
Dobra. Co tutaj jeszcze można zobaczyć? Jakieś dźwięki? Albo może ten... O, tapeta taka była. Spoko. <laughs> No to jest ikonka.
Now you die. Here's Johnny.
No to tak było z tego z Lśnienia. Shining. Okej. <laughs> Czyli takie trochę połączone różne rzeczy. I tutaj mamy Duke'a, to w Duke'u już było troszeczkę więcej tych rzeczy, tych ikonek. Nie wiem, tutaj tapeta. Duke Nukem 3D. To jest ikonka akurat. Aha, i to był wygaszacz ekranu, tak? Spoko. Dobra. To chyba też jest ikonka. I to może jakieś dźwięki sobie ewentualnie posłuchamy.
Ooh, I needed that. Holy shit. This sucks. Who wants some? Ah, much better. You wanna dance? Yeah, piece of cake. Ready for action. What are you waiting for? Christmas? <laughs> What a mess. Let's rock. I'm Duke Nukem, and I'm coming to get the rest of you alien bastards. Die, you son of a bitch. Shake it, baby.
Dobra. No to nie, to by było chyba na tyle. To jest z tego menu, które w międzyczasie właśnie zniknęło, bo zestartowałem komputer. No to nam już nic nie zostało do przeglądania. O, i tutaj też ciekawe, to te tematy się <laughs> też aplikują do tego okienka, także widzicie, że przyciski się zmieniły i też ta tabulacja, ale na przykład się nie zmienił kolor tego zgrupowania. Dobra, także to by było na tyle z tej płyty. Udało się wszystko przejrzeć no teraz jest wrzesień, tak? No to w 9 miesięcy, <laughs> od kiedy zacząłem przeglądać tą płytkę. Następny film no to będzie taki troszeczkę dłuższy, czyli nie wiem, może z półtorej godziny, albo no, między godziną a półtorej godziny. Przejrzymy sobie drugą płytkę, w której mamy no generalnie rzeczy od Optimus Pascal. No, to całkiem ciekawie to wtedy zrobili, ponieważ to było niby takie partnerstwo, w sensie, że oni im pewnie dali płytkę z tymi różnymi rzeczami, a CD-ACTION to tylko dodała do pisma. Nie wiem, kto na tym lepiej wyszedł, ale CD-ACTION dalej istnieje, więc domyślam się, że CD-ACTION. Dobrze, to ja wam w takim razie dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że szybko spotkamy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!